A z nami już teraz Anna Mochnaczewska, psycholożka i autorka książki Nawyki zamiast cudów. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Tak, już właśnie przedstawiłam autorkę tej książki, którą możemy oczywiście pokazać.
A proszę, przy...
Nawyki zamiast cudów.
przyniosłam.
Proste sposoby na ogarnianie życia. Mówiłam wam wcześniej, że chodzi tutaj o to, że my sobie po prostu zatruwamy życie pewnymi stereotypami i jak z nich się uwolnimy, to może, znaczy stereotypami, o których myślimy, że one nam to życie ułatwią, a tak wcale nie jest, tak? Bo nam po prostu utra- utrudniają.
Tak, one nam e, uprzykrzają to życie.
No właśnie. No dobrze, to jeszcze jeśli chodzi o tytuł. Co jest cudem, a co jest nawykiem?
E, czasami dla osób cudem jest, jak się nawyk zmieni, bo nawyk jest tak zakorzeniony, że wątpią w to, że cokolwiek da się zrobić, prawda?
No druga natura, prawda? Mówi się o tym.
Dokładnie.
Mhm.
Ja myślę, że ten tytuł jest trochę przewrotny, bo y, wydaje mi się, że słowo nawyki nie wzbudza przyjemnych emocji.
Bo oznacza jakiś przymus? Oznaczają.
Oznacza przymus, oznacza dyscyplinę.
Mhm.
To od razu nam się może kojarzyć z jakimiś naszymi, no nie wiem, szkolnymi doświadczeniami chociażby.
Mhm.
A jeszcze jak pomyślimy o tym nawyki zamiast cudów, czyli że cuda się nie dzieją, tylko trzeba y, ciężko pracować nad tymi nawykami, to może się nie chcieć, ale prawda jest taka, że ta książka jest o tym, żeby tak wziąć oddech i tak trochę odpuścić i zmieniać te nawyki tak, w ramach swoich własnych możliwości.
Mhm. Bo to procentuje, prawda? No właśnie, pokutują w nas takie wdrukowane przeróżne myśli, czy właśnie te nakazy, czy, czy, czy przekonania, o których też jest w tej książce.
Przekonania, przekonania. Mhm.
Między innymi to, że praca uszlachetnia. To ona uszlachetnia, czy nie uszlachetnia? Jak to jest?
E, ja bym powiedziała, że ona, hmm, ona dodaje pewnej wartości do naszego życia. Jest nam w pewnym sensie potrzebna, ponieważ e, e, bez e, ki- no, przeżycia, zapłacenia rachunków również, ale takiego uporządkowania tego życia przede wszystkim.
Hmm? No, w takim podstawowym sensie, <laughs> tak, czyli przeżycia. Mhm.
Ja myślę, że my e, trochę za dużo uwagi możemy e, przywiązywać do tego, że praca stanowi o naszej wartości, e, praca nas reprezentuje.
Mhm. Mhm.
W życiu mamy różne etapy.
Czyli po prostu myślimy o własnej wartości przez pryzmat tego, jak jesteśmy oceniani na przykład przez szefa czy innych y, y, współpracowników.
Tak, co robimy? Mhm. Tak, no zobacz, jak, jak spotykasz y, y, kogoś, nie wiem, nowego, to bardzo często pada pytanie, co robisz?
Mhm, tak, czym się zajmujesz?
Tak, i ludziom na przykład nie, ktoś nie powie, wiesz co, y, hobbystycznie, y, nie wiem, buduję meble w garażu. Nie? Tylko mówi, a pracuję tam i tam. To jest pierwsza odpowiedź, która ludziom przychodzi do głowy.
Mhm. No tak, im praca na wyższym, nie wiem, stanowisku tak. albo w jakimś y, miejscu, które może być uznawane za prestiżowe, tym też ocenianie tego człowieka się zmienia.
Mhm. No, zaczynamy być w roli.
Mhm.
Mhm.
Dokładnie.
Mhm. No właśnie, ale kiedy praca może nas niszczyć? Bo myślę, że mm, jestem jeszcze przedstawicielką tego pokolenia, dla którego praca jest no, potężną wartością. Bardzo ciężko nam, nam to zmienić, ale te młodsze pokolenia uczą nas, żeby właśnie, tak jak powiedziałaś, odpuszczać sobie i no, o tej siedemnastej jednak wyjść, nie myśleć o nadgodzinach, tak?
Mhm.
I nie brać ich.
Co jest bardzo dziwne czasami dla...
<laughs> No, dla nas masakra.
<laughs> Ale też bardzo zdrowe.
Mhm.
Kiedy praca niszczy? Właśnie wtedy, kiedy zaczyna być takim głównym elementem naszego życia, który y, y, przykrywa wszystkie inne potrzeby. I oczywiście można się karmić taką pracą, która, nie wiem, jest pasjonująca, y, z jakiegoś powodu spędzamy w niej wiele, wiele godzin.
Mhm.
Natomiast my mamy różne potrzeby emocjonalne w życiu i praca nie jest w stanie spełnić tych potrzeb emocjonalnych. Nie wiem, jak y, bliskość, y, czasami jak, nie wiem, większe poczucie autonomii, to zależy oczywiście od pracy.
To jak zmienić to nastawienie, żeby właśnie praca nie niszczyła, nie wypalała nas, tylko żeby no, była oczywiście koniecznym, ale dodatkiem do życia.
Y, przede wszystkim zadać sobie pytanie, w, w jakim punkcie my jesteśmy. Czy to jest tak, że ona stanowi o naszym poczuciu własnej wartości?
Czy nas określa, tak?
Czy nas, okre- czy nas określa? Jeżeli tak, to dlaczego? I to nie chodzi o to, żeby z tego rezygnować w stu procentach, no bo to jest nawet niemożliwe.
Mhm.
E, tylko żeby zastanowić się, ile z tego faktycznie dodaje nam energii e, i pomaga nam w czerpaniu z tego życia, a ile tej energii odbiera i na przykład zaczyna być e, takim elementem ucieczki od, nie wiem, od relacji, od jakiegoś większego uspołecznienia się na przykład, tak, od bliskości, e, od przeżywania różnych momentów, w ogóle bycia w kontakcie ze sobą.
Mhm. Mhm. W książce też jest o klątwie poniedziałku.
Tak.
No nie wiem, czy ktoś nie wie, o co chodzi.
Ja myślę, że to jest dobra nazwa.
<laughs> Klątwa, tak. Klątwa poniedziałku, czyli właśnie ten stres w niedzielę przed rozpoczęciem nowego tygodnia. Myślę, że to się już, nie wiem, gdzieś tam uruchamia.
W sobotę.
E, no tak, ale uruchamia się też w dzieciństwie.
Mhm.
Dlatego, że ja pamiętam, że moim ukochanym dniem tygodnia była sobota, bo była jeszcze potem wolna niedziela, ale za to niedziela już była koszmarna ze względu na to, że w poniedziałek trzeba było iść do szkoły. I myślę, że wielu ludzi już pracujących odczuwa ten stres właśnie w taki sposób, nie?
Dokładnie i bardzo dobrze, że o tym wspomniałaś, że w ogóle nasze przekonania, one i emocje, które za nimi idą, one są bardzo często mocno zakorzenione właśnie w tych wczesnych doświadczeniach.
Mhm.
Więc stres, który przeżywamy, możemy nawet nie mieć świadomości, jak bardzo jest powiązany z tym, co się działo wcześniej w naszym życiu. I tak na przykład, jeżeli niedziela jest koszmarem, bo mam perspektywę, nie wiem, tego, że muszę pół niedzieli spędzić na odrabianiu prac domowych, a później następnego dnia wstać bardzo wcześnie rano i tak naprawdę cały tydzień ciężko pracować, bo już jak jesteśmy przy szkole, to myślę sobie, że no, mam pewien bunt na to, jak to wszystko jest zorganizowane, dlatego że dorosłym się każe, każe, mówi się, edukuje, żeby odpoczywali, żeby po pracy dbali o ten czas wolny.
Tak.
Natomiast dzieci, które no, nie mają takich zasobów jak dorośli, są uczeni od bardzo wczesnych etapów swojego życia ciężkiej roboty.
No i ten system, który funkcjonuje wciąż, choć ma się to zmienić, tak?
Tak.
No takie są zapowiedzi, żeby te prace domowe jednak zniknęły, bo jak dzieci mają odpoczywać, jak one po prostu z nosem przy ziemi, z jednych zajęć na drugie i jeszcze na dodatek właśnie te prace domowe i rodzice, którzy z palcem, a jeszcze to zrób, a jeszcze to i, i sprawdzają, tak stoją nad, nad tymi dziećmi, też, też, też tego nie lubię i nie, nie chciałabym, żeby tak było.
Dokładnie. No ale zobacz, później są właśnie tego konsekwencje w dorosłości, kiedy sami sobie to robimy, bo te, te głosy, bym powiedziała, te różne doświadczenia, one z nami zostają.
Mhm.
I na przykład właśnie już w sobotę wieczór zaczyna się stres, że ojej, zaraz będzie niedziela. I ten stres najczęściej sobotni, on jest związany bardziej z takim poczuciem żalu, że
Mhm. Że ta niedziela tak szybko minie.
tak, że ona minie i że, i że jest nam smutno i że w zasadzie jak im większe poczucie żalu, tym trudniej ludziom jest wykrzesać coś dobrego z tej niedzieli.
Mhm. To jak się tego nauczyć, żeby ten weekend był faktycznym odpoczynkiem, żebyśmy nie wchodzili w nowy tydzień z tym potężnym y, stresem?
Ja myślę, że pierwsza rzecz to jest sobie uświadomić, na co mamy wpływ, a na co nie mamy wpływu.
Mhm.
I oczywiście to wymaga, to, to nie jest tak, że jak sobie to uświadomimy, to wiesz, za, za pstryknięciem palców to się zmieni.
Mhm.
Natomiast yy, są rzeczy, na które po prostu w sobotę i w niedzielę nie mamy wpływu. Nie mam wpływu na to, jakie maile dostanę w poniedziałek. Nie mam wpływu na to yy, zapewne i tak dobrze byłoby do tego podchodzić, że jeżeli kończę tą pracę i zamykam ten komputer, to żeby faktycznie dbać o to, żeby od tej pracy się odcinać.
Mhm.
Yy...
No i też ci, którzy na przykład, nie wiem, wysyłają ci mail o godzinie siedemnastej w piątek, nie powinni oczekiwać, że w piątek dostaną odpowiedź, tylko dostaną ją w poniedziałek.
Mhm. Tak, i mało tego, jeżeli pozwolę na to, żeby tą odpowiedź w piątek po tej siedemnastej otrzymali, to muszę też wziąć odpowiedzialność za to, że ja ich do tego przyzwyczajam. I oczywiście mam świadomość tego, mówiąc o tym, że wiele osób, które nas ogląda, powie, hmm, no ale to nie jest takie proste, bo za tym tak naprawdę też stoi obawa, lęk przed tym, że nie wiem, nasz pracodawca będzie niezadowolony.
Mm. Mhm.
E, Ale to jest stopniowe wypracowywanie sobie między innymi granic. I ta, to dbanie o ten weekend to jest między innymi o, o wypracowywaniu granic nie tylko z pracodawcą, ale też z samym sobą. Na przykład, że ja nie zaglądam do maila, nie?
Tak, i tutaj o tych granicach też jest w, w tej książce, ale też o odpoczywaniu nie tylko weekendowym, bo, bo ten stres taki jak pojawia się w niedzielę, taki też pojawia się na przykład na wyjeździe, kiedy wiemy, że do końca tego wyjazdu, naszego odpoczynku zostało kilka dni i zamiast cieszyć się i wykorzystać te dni, ja na przykład niestety to mam.
Wakacyjnym. Mhm.
To ja potwornie się boję i nawet płakać mi się chce, że muszę wrócić.
Ale zobacz, to jest tak jakbyś... Jak pomyśl...
Mimo że ja uwielbiam swoją pracę i wiesz, to bardziej chyba, nie wiem, może natłok obowiązków, myśli.
Mhm. To jest tak, po pierwsze, im dłużej czekamy na ten urlop i mamy, im większe mamy oczekiwania do tego urlopu, tym większe prawdopodobieństwo, że będziemy na tym urlopie przeżywać dużo stresu.
Mhm.
I, a dlaczego mamy te oczekiwania? Bo ten urlop jest bardzo odroczony w czasie. Im więcej krótkich momentów urlopowych, tym większe prawdopodobieństwo, że to się jakby te, ten stres związany z urlopem, z przeżywaniem wolnego czasu się obniży.
Mhm. Aha, czyli na przykład właśnie to no, nawyk odpoczywania w weekend, nawyk odpoczywania po południu też będzie sprzyjał temu, że wakacje będą bardziej, no takie skuteczne, jeśli chodzi o odpoczynek, tak?
Mhm. Dokładnie. Tak, i bym powiedziała, że ludzkie. Nie pakujemy w wakacje nie wiadomo wszystkiego, co byśmy chcieli zrealizować, mm.
Mhm.
czego nam się na przykład nie udaje zrealizować w weekend. Tak naprawdę ta książka jest trochę jak naczynia połączone, bo te różne obszary życia, o których ja piszę, one, one się ze sobą łączą i one, można powiedzieć, że się odzwierciedlają. Bo na przykład jak pomyślimy o klątwie poniedziałku, to to, w jaki sposób funkcjonuję i opiekuję się sobą albo nie umiem tego robić w weekendy, będzie miało odzwierciedlenie w naszych urlopach.
Mhm. Częściej do nas przychodź.
Bo ja zapraszam, ja bardzo chętnie.
Dzięki. Dziękuję serdecznie. Anna Mochnaczewska, autorka, psycholożka, autorka książki Nawyki zamiast cudów i oczywiście polecamy wam lekturę tej książki. A propos wakacji, to wiesz co, teraz właśnie przeniesiemy się do takiego miejsca, w którym jest, bo ty zaraz wyjdziesz na, na ten śnieg, <laughs> ale już nasza ekipa czeka z kurteczką i parasolką.
Mhm. Mhm.